Droga studentko, drogi studencie, słyszałem, że byliście w tym roku wyjątkowo grzeczni. Dlatego pod choinkę mamy dla Was coś specjalnego. Tą przestrzeń. Tutaj będziecie mieli swoje miejsce, w którym będziecie mogli wypocząć. A przy okazji, ponieważ jestem w tak uroczystym miejscu, to złożę wszystkim życzenia świąteczne i noworoczne. Dużo zdrowia, radości, odpoczynku i powrotu do nas tutaj na wydział trzeciego stycznia. Ta przestrzeń to efekt wieloletnich marzeń, pracy wielu ludzi pracujących tutaj na wydziale, naszych sponsorów, którzy pomogli nam urządzić to wszystko, ludzi, którzy planowali. W tym pomieszczeniu znajduje się coś, co nazwaliśmy roboczo czytelnią. Będziecie mogli tutaj odpoczywać, rozmawiać z przyjaciółmi, spędzać czas w okienkach między zajęciami, korzystać z książek, wymieniać się książkami beletrystycznymi, generalnie czuć się dobrze. Drugi pokój to jest przestrzeń projektowa, w której będziecie mogli pracować spokojnie w ciszy przy komputerze, ewentualnie spotykać się z zespołem, który realizuje jakiś wspólny temat. To powinno być dla Was i będzie zawsze otwarte dla Was studentów, też dla pracowników oczywiście.